Nie chciałbym uczyć czegoś innego niż przedmiotów zawodowych, bo mam ten plus jako nauczyciel przedmiotów zawodowych, że ze względu na treści, których ja nauczam, młodzież wybrała szkołę średnią. Logistyka jest o tyle fajna, że to jest zawód interdyscyplinarny, bardzo szeroki, kompleksowe planowanie łańcuchów dostaw, elementy marketingu, zarządzanie przepływem materiałów. W ogóle najprościej można zdefiniować logistykę dwoma słowami, że jest to po prostu zarządzanie przemieszczaniem. Atrakcyjność zawodu polega na tym, iż można dostać po nim pracę w bardzo wielu różnych miejscach w gospodarce. Od kogoś, kto planuje zaopatrzenie produkcji, przez kogoś, kto organizuje transport, przez osoby, które pracują w magazynie, przez kogoś, kto planuje potok produkcyjny, a nawet kogoś, kto planuje pracę śmieciarki, która będzie jeździć po mieście i zbierać śmieci. Tak więc to słowo logistyk jest bardzo szerokim pojęciem. Sam zawód jest stosunkowo młody i powstał przez połączenie różnych innych zawodów, jakby jako odpowiedź na potrzeby rynku pracy. Tak więc dużą atrakcją jest jego interdyscyplinarność. No i myślę, że to też czyni go zawodem ciekawym. Wiedza nabyta w technikum z zakresu logistyki jest wiedzą jednak mimo wszystko bardzo praktyczną. Tak? Oni umieją wypisywać dokumenty na specjalnych programach, potrafią formować jednostki ładunkowe, obliczać czas pracy kierowcy, poznają arkusz kalkulacyjny. I wszystko to powoduje, że czasem nawet ta wiedza jest bardziej praktyczna niż ta na studiach, tak? A jednak rynek pracy potrzebuje przede wszystkim praktyków. Jest na przykład taki projekt, nazywa się Młody Lean Leader. Fundacja Lean Education go prowadzi. To jest jeden z najlepszych projektów, w jakim wziąłem udział w życiu. No, uczniowie w grupach muszą produkować jakieś elementy, też jakieś wyroby, na przykład rakiety, według konkretnej specyfikacji. Później muszą seryjnie produkować te wyroby, usprawniać procesy, żeby jak najmniej maszyn potrzebować do tej produkcji, jak najmniej pracowników i w określonym czasie na przykład jak najwięcej tych wyrobów powstało. Uczą się optymalizacji procesu, ale od razu też uczą się myślenia krytycznego, no i przede wszystkim współpracy w grupie. Tak więc super projekt, bardzo dużo się nauczyłem na nim i dzięki temu mogłem też tą wiedzę przekazywać uczniom.
Z tą grą This War of Mine było tak, że gdzieś na Facebooku zobaczyłem ogłoszenie Fundacji dla Wielkich Historii, że szukają nauczycieli do testowania gry, bo jest zamysł, żeby ta gra docelowo była lekturą szkolną. No i stwierdziłem, że jest to super pomysł. Co prawda, no jako nauczyciel zawodu u mnie nie ma lektur szkolnych, ale no stwierdziłem, że być może, no znałem tą grę wcześniej, być może jakieś elementy jestem w stanie w nieco inny też sposób wykorzystać niż typowo nauczyciele języka polskiego, historii czy etyki, do których docelowo jakby pierwotnie ta gra jest skierowana. No i ta gra faktycznie jest już wpisana na listę lektur uzupełniających. Ja wykorzystałem takie elementy, oprócz tego, że ona ma jakby pewne przesłanie moralne, to granie w tą grę nie jest raczej niczym bardzo przyjemnym i pokazuje tragedię cywili w trakcie wojny, trudność decyzji, które trzeba podejmować. To są tam też elementy zarządzania zasobami, tak? Te zasoby są ograniczone i trzeba na przykład sobie stwierdzić, no muszę coś tutaj, nie wiem, zbudować klatkę z resztek przedmiotów, które mi zostały, żeby złapać szczura i go ugotować na obiad i tak dalej. No, takie motywy są co prawda też w wielu innych grach, ale uczy to jakiegoś myślenia, konstruowania, zarządzania właśnie tymi rzeczami, które mamy. No i taki cykl tych zajęć na lekcji się odbył z klasą. No i moi uczniowie zagrali w tą grę i jakiś czas później znowu odezwała się dla mnie Fundacja dla Wielkich Historii, że tym projektem zainteresowała się japońska telewizja NHK. No i czy mogą dać na mnie namiar, bo chcieliby przyjechać i zrobić materiał właśnie jak wygląda wykorzystanie tej gry w sytuacji lekcyjnej. Tak więc faktycznie przyleciał redaktor z Japonii i razem z ekipą tutaj, z rezydentem japońskiej telewizji w Polsce i z realizatorami przyjechali i było to ciekawe przeżycie i dla mnie, i dla uczniów. Klocki Lego lub typu Lego, które staram się wykorzystać razem tutaj też z kolegami, z kolegą Kamilem Silskim, Piotrem Gruszeckim, staramy się wykorzystać właśnie te klocki do symulacji procesów produkcyjnych i do pokazania w praktyce pewnych narzędzi Lean, tak? Więc jakby jak tworzyć linię produkcyjną, budując takie zestawy Lego. Tutaj też jest to stosunkowo młody pomysł i cały czas staramy się ten pomysł rozwijać. Dodatkowo posiadamy takie bardzo fajne narzędzie i wiem, że to narzędzie już też jest używane w wielu technikach logistycznych i też nauczycieli z innych szkół bardzo zachęcam do używania. Są to specjalne klocki edukacyjne, które symulują formowanie palet niejednorodnych. I do tego są bardzo fajne zadania i praca z tymi klockami jest bardzo praktyczna, bardzo fajnie obrazuje uczniom właśnie jak konstruujemy jednostki ładunkowe i w zasadzie w sposób praktyczny chyba nie szłoby tego inaczej pokazać, no ale to też jakby chylę czoła producentowi, który wytwarza, wymyślił te klocki, je wytwarza, bo narzędzie jest po prostu genialne.
Jednym z takich narzędzi, które po prostu jak pierwszy raz zobaczyłem, to się zakochałem od pierwszego wejrzenia, po prostu stwierdziłem, wow, jakie to jest genialne, to był Kahoot. Ponad 10 lat temu pierwszy raz spotkałem się z Kahootem, on wtedy jeszcze nie był zbyt znany, to stwierdziłem, wow, jakie to świetne daje możliwości. I ten Kahoot ewoluuje cały czas i jakby moje pomysły na wykorzystanie tego Kahoota też mocno ewoluują, no bo wiadomo, na początku sam robiłem quizy, a obecnie staram się w drugą stronę, żeby to właśnie uczniowie, żeby to było narzędzie, na którym uczniowie pracują i oni tworzą quizy, tak? Z danego zakresu tematycznego. Czy bardzo często uczniowie muszą w ramach zajęć lekcyjnych opracowywać prezentację, tak? Opowiedzieć o czymś, pokazać może parę slajdów, czy tam o jakimś producencie wózków widłowych albo o produkcji jakiegoś wyrobu i zazwyczaj było tak, że w trakcie prezentacji reszta klasy się średnio tym interesowała, tak? No to pewnego dnia mnie olśniło, no to po prezentacji ten uczeń, który przygotował prezentację, musi jeszcze zrobić Kahoota ze swojej prezentacji, a cała klasa musi wziąć w tym udział i ich wyniki będą oceniane. No i to spowodowało, że nagle wszyscy zaczęli uważać, łącznie z tym, że nawet robić notatki, tak więc jakby fajnie się wszystko tutaj zeszło w całość. To uczy takiego trochę kreatywnego myślenia, szukania informacji, weryfikacji informacji, no i dodatkowo bardzo angażuje ich w zajęcia lekcyjne. W zeszłym roku dzięki jednemu też z nauczycieli przedmiotów zawodowych logistycznych, z którym współpracuję, panu Mirosławowi Drożakowi, poznałem narzędzie Blocket. Blocket to jest narzędzie bardzo podobne do Kahoota, ale równocześnie do wykorzystania w zupełnie innych sytuacjach. Też mamy quizy, natomiast tak naprawdę uczniowie grając w Blocketa grają w różne minigry, a odpowiadając na pytania quizowe zdobywają zasoby w tych minigrach. I te pytania quizowe się powielają, czyli ta pula cały czas wraca. No wiadomo, ma to też taki minus, że to jest myślenie testowe, to oczywiście ma też testy mają wiele swoich minusów i nie jest dobre, żeby tylko z testów oczywiście korzystać, ale jako takie coś uatrakcyjniające, czy coś do utrwalania sobie wiedzy przez zabawę, uważam, że super. No Blocket jako taki coś, co można równocześnie z Kahootem, tylko do trochę innych rzeczy stosować, to jest też narzędzie, które też jak to zobaczyłem, to od razu mówię wow, świetne, będę z tego korzystał. Jednym z takich ciekawych narzędzi, trochę uczących uczniów szybkiej reakcji i działania pod wpływem stresu, jest taka prosta gra przeglądarkowa Global Player, gdzie uczniowie muszą paletę o odpowiednich kolorach przekierować do odpowiednich miejsc. I no jest to gra przeglądarkowa, czyli stworzona dla rozrywki, ale równocześnie elementy szybkich decyzji i takiego myślenia troszeczkę do przodu w niej występują i od jakiegoś czasu też właśnie wykorzystuję ją z uczniami.
Bardzo fajnym narzędziem, który pozwala mi szybko utrzymać informację zwrotną, jest Mentimeter. Aczkolwiek on jest bardziej taki do takich szybkich ankiet anonimowych niż do nauczania. Bardziej do wybadania na przykład nastroju, tak? Czyli jak po kwarantannie, po nauczaniu zdalnym zbliżał się okres powrotu uczniów do szkoły, mogłem zrobić takie szybkie, anonimowe rozeznanie, czego się boją, z czego się cieszą, jak na przykład czują się przygotowani do egzaminu zawodowego. Od czasu do czasu staram się urozmaicić też zajęcia grami planszowymi, od jakichś takich prostych typu, nie wiem, wsiąść do pociągu, gdzie też jakieś tam planowanie tras. Oczywiście to jest więcej zabawy niż nauki, ale wtedy też jest interakcja, jest współpraca jakaś, tak więc to też się fajnie, fajnie wpisuje. Poprzez gry już takie bardziej dla logistyków, typu na przykład gra wydana przez Raben, gdzie też uczniowie wcielają się w rolę spedytorów, czy też na przykład uczniowie sami w ramach zajęć tworzą karty do gry w tabu. Tabu polega na tym, że trzeba takie kalambury, gdzie musimy opisać jakieś hasło bez używania konkretnych słów. No i uczniowie w ramach lekcji muszą te karty przygotować, a hasła mają być z pewnego zakresu tematycznego. Tak więc też jest to jakaś taka forma nauki teorii z kolei przez moich uczniów. Jednym z podstawowych narzędzi pracy logistyka jest też arkusz kalkulacyjny, tak? I tutaj też staram się za pomocą albo na zajęciach lekcyjnych, albo za pomocą dodatkowych kursów, również pracując między innymi z dorosłymi w Wielkopolskim Samorządowym Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego we Wrześni, zrobić taki autorski kurs w arkuszu kalkulacyjnym, gdzie jakby staram się im pokazać, że to narzędzie wbrew pozorom nie jest trudne, że to jest troszeczkę jak gra w statki i że można wiele rzeczy w prosty sposób zrobić. I też staram się nigdy nie pracować na gotowych danych, czyli wszystkie dane powstają w trakcie pracy i grupa tworzy dane, na których później pracuje. Wydaje mi się, że to tak jakby bardziej pokazuje sensowność pracy na arkuszu kalkulacyjnym, niż gdyby siedli, dostali jakieś gotowe dane i mieli coś z nimi robić. Tak więc na przykład muszą wyszukać średnią temperaturę w poszczególnych krajach, w poszczególnych miesiącach, każdy uczeń w innym kraju i później na tych danych gdzieś tam pracujemy, coś formatujemy i tak dalej. Albo kursy walut, albo na przykład też pokazuję uczniom, jak obliczać koszt podstawowy litra paliwa, gdzie mamy w zasadzie dwie podstawowe zmienne, koszt baryłki i kurs dolara, i korzystać z historycznych danych i możemy sobie sprawdzać tak naprawdę ile przed podatkami i przed powiedzmy też kosztami produkcji i marżą producenta, ile ten czysty surowiec kosztuje. Tak więc takie wyciąganie wniosków z otaczającego nas świata i obrabianie ich za pomocą narzędzia, jakim jest arkusz kalkulacyjny.
Szeroko rozumiane umiejętności interdyscyplinarne, od takich prostych rzeczy jak kultura, tak? Nie? Sprzątanie po sobie, papierek, dzień dobry, do widzenia, nieprzeklinanie przynajmniej przy nauczycielach, no takie drobne rzeczy, po prostu szeroko rozumiana kultura. Umiejętność pracy z innymi ludźmi, współpracy, życzliwość, chęć dzielenia się wiedzą, tak? Bo to jest też chyba specyficzne, że ludzie silni lubią dzielić się swoją wiedzą, ludzie słabi nie lubią dzielić się swoją wiedzą, bo boją się zagrożeni przez kogoś innego, prawda? Tak jak w pracy czasami. Przychodzi nowy pracownik i może trafić na kogoś, chodź, ja ci pokażę, to się robi tak, to tak, a może trafić na kogoś, kto postrzega w nowym pracowniku zagrożenie dla swojej pozycji. To ty nie wiesz? No ja musiałem sam dojść do tego, prawda? Mi nikt nie pokazał. Nie wiem, ktoś siedzi, zastanawia się, 3 kliknięcia w programie myszką i mu to zajmuje 4 godziny, żeby do tego dojść, bo ktoś nie był życzliwy. Tak więc staram się, żeby byli dla siebie życzliwi. Wiadomo, że każdy z nich ma inny charakter i to, co ja mówię, to jest pewien ideał, do którego nigdy nie da się osiągnąć, no ale jakieś tam elementy z tego gdzieś tam wychodzą. Tak więc no chciałbym, żeby mieli takie też nastawienie, że jednak trzeba pracować, że ta praca przynosi im pieniążki i pozwalają te pieniążki realizować ich marzenia. Trochę taką pokorę do pracodawcy, ale też nie bać się mówić, jeżeli ma się jakieś konstruktywne spostrzeżenia, to jak najbardziej też, żeby te spostrzeżenia powiedzieć. Tak więc jeżeli czasami uczeń się nie zgodzi z czymś, co ja mu powiem i to uargumentuję, no to ja się w sumie cieszę, no bo ja się czegoś nauczyłem. Nawet kiedyś wymyśliłem taką lekcję, że każdy uczeń ma zadać mi pytanie, na które nie będę znał odpowiedzi z zakresu logistyki, korzystając z internetu. No i faktycznie zdarzało się, że zadali pytanie, na które nie znałem. Ja im też pokazuję, że nie trzeba wiedzieć wszystkiego, że ja też nie wiem wszystkiego. No i też szukałem tej informacji, odpowiedzi i cieszyłem się, że czegoś się douczyłem. Nie czuję się wypalony jako nauczyciel. Jedno to jest to, że wiadomo, praca z młodymi ludźmi daje dużego kopa, dużo energii i my tą energię od tych uczniów czerpiemy. No a z drugiej strony no, widzę, że to, co im przekazuję, im się przydaje. I to jest chyba najfajniejsze w tym wszystkim. Osoba, która kończy technikum logistyczne, która ma ze mną zajęcia, ale nie tylko ze mną, bo też z kolegami, którzy robią kawał dobrej roboty z uczniami, no ona ma być dobrym pracownikiem, ma być takim pracownikiem, że ja potem no nie będę się wstydził za mojego ucznia, który gdzieś pracuje. To ma być osobą, która się umie zachować odpowiednio, bo to też jest ważne, kultura osobista, która umie współpracować z innymi, posiada wiedzę z szeroko rozumianej logistyki. No i właśnie takie no Potrafi podejść krytycznie do informacji, selekcjonować tą informację, wyszukać tą informację. No w dzisiejszych czasach każdy tak naprawdę ma w kieszeni mikrokomputer z dostępem do największej bazy danych na świecie. No i trzeba też nauczyć ich z tego mikrokomputera, zwanego często telefonem, chyba błędnie już, bo to telefonoaparato, komputer, korzystać. Tak więc no, poprzez zajęcia, poprzez rozmowę z nimi, no i przede wszystkim też wizyty w firmach oraz praktyki uczniowskie, to też powoduje, że taki uczeń technikum staje się później takim kompleksowym, dobrym pracownikiem. W ogóle wydaje mi się, że bardzo często do techników trafia taka młodzież bardziej pragmatycznie patrząca na swoje życie, bo oni no, mając 13-14 lat, kończąc szkołę podstawową, nie wiedzą, czy oni pójdą na studia, czy nie, tak więc wybierają ścieżkę edukacyjną, która z jednej strony trwa rok dłużej niż liceum, a z drugiej strony daje jednak zawód, więc daje trochę szerszy wybór po ukończeniu szkoły średniej. No i daje też w cyklu kształcenia doświadczenie praktyczne.